Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed przyjazdem tutaj na spotkanie Eurorzepaku wiedziałem, że to będzie spotkanie profesjonalistów, osób znających się na rzepaku i to spotkanie w wąskim gronie specjalistów, osób żyjących, można powiedzieć, na co dzień z rzepakiem. Nie sądziłem, że będzie aż tak wąskim gronem, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że Państwo, którzy tutaj zostaliście, jeśli jesteście plantatorami rzepaku, jesteście w aktualnym sezonie zadowoleni z tej uprawy, bo wiemy, że na kanwie tych wydarzeń, jakie mają miejsce w ostatnich tygodniach, nie jest to łatwe, w szczególności dla tych producentów, którzy jeszcze mają te zbiory zeszłoroczne.
Przepraszam, panie Przemku, ja tylko dodam, że nasze spotkanie jest nagrywane i część osób, jeśli do końca dzisiaj nie uczestniczy, to zapewne wiele osób odsłucha i obejrzy również i pana wystąpienie.
Na to liczę. Na to liczę, na dużą oglądalność tego materiału, co zapewne sprawdzę w niedługiej przyszłości.
Także
Szanowni Państwo, moim zadaniem, jakie zostało przede mną postawione, to jest przybliżyć Państwu propozycję ochrony rzepaku, głównie w kontekście ochrony przed chorobami. Jak wiemy, jest to roślina, która bardzo długo przebywa na polu i tam ciągle coś chce się, mówiąc kolokwialnie, do niej dobrać. I obecnie mamy również taką perspektywę, dużo się mówi o zmianach klimatycznych, o zmianach w pogodzie i to też bardzo mocno wpływa na rzepak. Dlatego też, jak Państwo widzicie, ten program ochrony, on nie składa się z jednego produktu, bo po prostu nie mógłby się tak ten program udać. Jest tu bardzo dużo propozycji dla Państwa i tak naprawdę one wszystkie te propozycje są potrzebne, ponieważ tych zagrożeń nie brakuje, jest ich bardzo dużo. No i mam nadzieję, że z udziałem naszych produktów takich jak Treso, jak Toprex, udaje się Państwu osiągać bardzo dobre wyniki w produkcji rzepaku. Dzisiaj chciałbym Państwu przedstawić właśnie trochę w kontekście tych zmian, jak my to obserwujemy, w szczególności w dziale, w którym ja na co dzień pracuję. Jest to dział zajmujący się doświadczeniami, zajmujący się testowaniem różnych rozwiązań dla Państwa, tak żeby przygotować później gotowe zalecenia, jak dany produkt zastosować, żeby uzyskać jak najlepsze efekty, a przy tym niepotrzebnie, żeby koszty tej ochrony nie były nadmiernie wysokie. Myślę, że Państwo obecnie będziecie się bardzo nad tym skupiać w najbliższych miesiącach, jak ten program ułożyć, jak zaplanować swoje działania, żeby to, co wykonacie, nie obciążało za mocno waszego budżetu, a jednocześnie było jak najlepsze dla waszej plantacji. Bardzo nas cieszy, że rośnie grono bardzo szybko profesjonalnych producentów rzepaku. Zdjęcia tych roślin, można powiedzieć, że mówią same za siebie. One nie są, te zdjęcia nie pochodzą z pól tych tak zwanych poletek, to są zdjęcia roślin z pól produkcyjnych i Państwo macie naprawdę coraz lepsze doświadczenie, dysponujecie coraz lepszymi odmianami, coraz lepszym sprzętem, korzystacie z bardzo dobrego doradztwa nawożeniowego i uzyskujecie też coraz lepsze efekty w uprawie rzepaku. Natomiast z drugiej strony mamy pewne przeciwności. Faktycznie w Polsce dla tej rośliny są duże zmiany, jak chociażby Państwo tutaj widzicie te informujące grafiki nas o liczbie dni bez opadów, o liczbie dni z upałami, które wpływają nam na wiele upraw, w tym też i na uprawy rzepaku. Natomiast pod tym, jak ja postrzegam rzepak i mam nadzieję, że Państwo się ze mną zgodzicie, że może być uznana ta roślina jako roślina przyszłości, bo ona w bardzo wielu miejscach zyskuje na tych zmianach, a jednocześnie, kiedy mamy już te mapy mocno na żółty czy na czerwony kolor, ona już schodzi z pola, trafia do magazynu i nieco jakby ucieka przed tymi upałami, przed tymi suszami, które właśnie następują w tych miesiącach letnich. Szanowni Państwo, to co też obserwujemy, czego w Polsce nie brakuje, to na tych słabszych glebach możemy też uprawiać rzepak ozimy z sukcesem. To jest zdjęcie z jesieni zeszłego roku. Mamy tutaj jedną z plantacji produkcyjnych założonych, jak Państwo widzicie, na bardzo słabej klasie ziemi. Jeśli ta zima nie wyrządzi szkody tej uprawie i jeśli ta ilość opadów pozwoli, to nawet na takich polach, gdzie tej klasy gleby piątej czy czwartej jest dosyć sporo, udaje się uzyskiwać dobry, satysfakcjonujący finansowo plon. Na to, na co ja bym Państwa chciał uwagę zwrócić, to przede wszystkim trzeba pilnować występowania szkodników i walczyć z chorobami, które pojawiają się obecnie w nieco innym momencie, albo które to choroby stanowią nowe, większe zagrożenie niż kiedyś. Te rzeczy, do których możecie być Państwo przyzwyczajeni, a one teraz trochę inaczej wyglądają. Kolejna ważna rzecz, jeśli chodzi o cenę rzepaku jako rośliny przyszłości, to mianowicie to, że zobaczcie Państwo, mamy dwa sezony, dwie zimy, a jak skrajne warunki rzepak musi wytrzymać. Mamy w jednym roku, zobaczcie, minus prawie 19 stopni 26 grudnia, gdzie po roku i po kilku tygodniach mamy plus 16 stopni w styczniu tego roku. I ten sam rzepak ozimy musi wytrzymać te skrajności. Uważam, że tutaj radzi sobie z tym znakomicie. Natomiast taki przebieg pogody wpływa nam, w szczególności w tym sezonie obecnym, na właśnie gradację i występowanie szkodników. Głównie chodzi mi tutaj o chowacze. I my Państwu udostępnialiśmy taką informację już w styczniu, że na południu kraju, tutaj mamy pana Wojtka, osobę, która często pojawia się i dzieli się swoją wiedzą w różnych mediach, że zauważyli właśnie w okolicach Nysy naloty chowacza już w styczniu.
I nie mówię tego po to, żeby Państwu narobić jakiegoś stracha, albo że kurczę, może i u mnie był ten chowacz, ale ja w styczniu byłem w tym momencie na nartach albo z dzieciakami na feriach. Natomiast to jest informacja dla Państwa po to, żeby pamiętać o tym na przyszłość, że faktycznie ta gradacja szkodników może występować już znacznie wcześniej, w takich nawet krótkotrwałych falach ocieplenia w okresie typowo zimowym, bo z czymś takim mieliśmy do czynienia właśnie w tym sezonie. Jako rozwiązanie, kiedy mamy taką wiosnę nadal z niskimi temperaturami, pamiętajmy, że z rozwiązań insektycydowych, które radzą sobie z takimi zagrożeniami bardzo dobrze, są cały czas rozwiązania oparte na pyretroidach, tak jak chociażby nasze Karatezeon. Także ten produkt nawet w takim specyficznym układzie, by się mogło wydawać, jest bardzo dobrym rozwiązaniem i zachęcam do korzystania również z takiego insektycydu. Szanowni Państwo, trochę w kontekście tych wydarzeń, jakie miały wpływ w ostatnim sezonie na rozwój rzepaku, macie tutaj Państwu różne zdjęcia, gdzie pewne problemy zostały złapane, z jakimi mieliśmy do czynienia jesienią zeszłego roku. Chodzi tu głównie o ten bardzo duży opad deszczu w naszym regionie, w okolicach 100 litrów wody, nawet miejscami 20 sierpnia, który w niektórych miejscach spowodował konieczność przesiewania plantacji, ale też właśnie spowodował problemy ze wschodami. No i tutaj też dla mnie, jeśli chodzi o roślinę rzepaku, chciałem Państwu pokazać jakby dalszy ciąg tej historii, bo zobaczcie, jak to wyglądało gdzieś tutaj w tym miejscu. Jak to pole nieelegancko wygląda, tak można powiedzieć, że nawet może na granicy. Tutaj już mamy sytuację z racji tych zmian, z jakimi mamy do czynienia, tak? Czyli mamy długą, ciepłą jesień i taka plantacja z problemami, z perturbacjami, zobaczcie, jak się wyprowadza na prostą. No i to jest akurat lokalizacja doświadczalna, gdzie mamy zamontowaną kamerę, która nam wykonuje regularnie zdjęcia i zobaczcie, jak to samo miejsce, gdzie tutaj widzicie, z czegoś takiego przechodzimy w taką piękną plantację, założoną jeszcze w skrajnych uproszczeniach, z użyciem jednego narzędzia uprawowego. Więc też chciałem powiedzieć, że macie Państwo możliwość korzystania z nowoczesnej technologii, jeśli chodzi o uprawę rzepaku i zachęcałbym do coraz większej praktyki, jeśli chodzi o te nowe urządzenia, ponieważ rzepak faktycznie jest przygotowany i możemy gdzieś, to jest zdjęcie z ostatnich dni, z tego doświadczenia, z tej plantacji, możemy dojść do takich wspaniałych rezultatów. I myślę, jak rzepak, jak mało która roślina jest właśnie przygotowana na takie skrajności, ale też potrzeba do niej wiedzy, potrzeba do niej doświadczenia, doradztwa. Macie Państwo, możecie z tego korzystać. Mam nadzieję, że też podczas dzisiejszego spotkania uzyskacie sporo cennych dla siebie informacji, bo tutaj właśnie uprawa rzepaku jest jak najbardziej przygotowana do tego, żeby sobie radzić z tymi wyzwaniami, jakimi mamy teraz do czynienia. Kolejna rzecz, w kontekście prowadzenia plantacji jesienią chciałbym zwrócić uwagę, bo tutaj koleżanka mówiła o tych kwestiach nawożeniowych. My też zauważyliśmy jako ochroniarze, że jeśli chodzi o te zabiegi jesienne, wiecie, że Państwo macie tutaj do dyspozycji sporo różnych rozwiązań. My bardzo mocno optujemy od wielu lat zastosowaniem Toprexu jesienią i wykonujemy na tym produkcie nadal bardzo dużo doświadczeń, bardzo dużo rzeczy testujemy, mimo że jest on już wprowadzony ładnych parę lat na rynku, ale obserwujemy, w szczególności w tym sezonie, kiedy nawozy są drogie, kiedy ich jest nieco mniej zastosowanych albo na niektórych gospodarstwach dużo mniej, że nawet tutaj ta regulacja jesienna przy wyborze odpowiedniego produktu, takim jest Toprex, może być bezpieczna, może być prawidłowa i może być też zapewniona bardzo wysoka ochrona fungicydowa, bo to wszystko zweryfikowaliśmy właśnie podczas tej długiej wegetacji jesiennej i bardzo ciepłej zimy. Zobaczcie, jak Państwo wyglądały tutaj zdjęcia liści z kontroli z okolic Stargardu, a jednocześnie jak wyglądały rośliny, które były odpowiednio zabezpieczone fungicydem Toprex. Także też produkt, który daje możliwości walki z tymi nowymi wyzwaniami. Kolejna rzecz, również ta plantacja inaczej wygląda, jeśli jest prowadzona ekonomicznie. Myślę, że w kolejnym sezonie takich plantacji znowu może być więcej, jeśli będziemy bazować na nieco niższych cenach za rzepak. Także tutaj też odpowiednie prowadzenie jesienne plantacji z odpowiednim użyciem produktu też daje bardzo dobre efekty, jeśli to nawożenie jest bardziej ekonomiczne. No i wreszcie stosowanie <clears throat> wiosenne. Chciałbym Państwu zwrócić uwagę na tą kwestię, że teraz pod koniec pracy już praktycznie nad plantacją wiele rzeczy może się wydarzyć niepokojących. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na skuteczność fungicydową naszego produktu w zastosowaniu wiosennym. Zobaczcie Państwo, że mamy tutaj dawkę bardzo niską, bardzo ekonomiczną, tylko 0,35 litra na hektar, a mamy bardzo dobre efekty. I ja mam nadzieję, że również efekty tego łyka wody na moje gardło będą dobre. <clears throat> Dziękuję za tą chwilę przerwy. I jak Państwo tutaj widzicie, to porażenie w ostatnich latach w tych miejscach, gdzie robimy doświadczenie, ono sięga 10-12%, ale zobaczcie, jakie jest porażenie na łodygach w tym samym momencie. Czyli Państwo możecie z trudem dostrzegać chorobę na liściach, ale ona się może bardzo mocno rozwijać w całej roślinie i wtedy możemy wrócić właśnie do tych zdjęć, które pokazywałem przed chwilą. Czyli na samym końcu możemy mieć problem z wyleganiem. Także tutaj też zwracałbym uwagę, że nie rezygnujmy, czy też nie czekajmy za bardzo z tym zabiegiem wiosennym fungicydowym. Stosujmy go w właściwym momencie, bo to jest bardzo ważne, bardzo kluczowe.
Przepraszam, przechodząc do kolejnego zagadnienia związanego z ochroną przy uprawie rzepaku konieczne jest to, aby wspomnieć o walce ze zgnilizną twardzikową. Choroba, która ma najniższy próg szkodliwości. Tutaj 1% uszkodzonych łodyg i już mamy ten sygnał do walki z chorobą, przy czym termin wykonywania zabiegu tak naprawdę przypada, zanim te pojawy nastąpią. Są tylko niektóre sezony, że może to się faktycznie ze sobą zgrać. Tutaj naszą nową propozycją dla Państwa jest fungicyd Treso, którego rekomendujemy zastosowanie w dawce 0,5 do 0,75 kg do walki właśnie z tą trudną chorobą, która jest naprawdę każdego roku konieczna do zwalczania, w szczególności w takim sezonie jak ten, kiedy jest dużo opadów. No i tutaj Państwu też chciałem pokazać najświeższe wyniki, nasze najświeższe zalecenia, które uzyskaliśmy na doświadczeniach w zeszłym sezonie. I widzicie tutaj Państwo plantację rzepaku po lewej stronie oraz objawy zgnilizny twardzikowej już na łodygach przy różnym zastosowaniu. Mamy poletka kontrolne, mamy produkt porównawczy. No i chciałem też trochę z Państwem podyskutować na temat zastosowania tych fungicydów, w którym momencie najlepiej je wykonać. Cały czas potwierdza się i podkreślamy to nadal jako doradcy, że tym najwłaściwszym momentem do wykonania zabiegu jest pełnia kwitnienia, bo nawet jeśli ktoś, tak jak w zeszłym roku, chciał poczekać, bo było sucho, bo było zimno, to zobaczcie Państwo, jeśli zabieg był wykonywany w fazie 67-69, zobaczcie, jaka jest różnica w skuteczności jednego z produktów systemicznego, interwencyjnego, jaki zastosowaliśmy. Także nawet przy takich produktach trzeba być w punkt. No i kolejne zdjęcia, które nam obrazują bardzo fajną, bardzo wysoką skuteczność fungicydu Treso zastosowanego w pełni kwitnienia. Widzicie Państwo, kiedy mamy poletko kontrolne, rzepak robi się czarny, łuszczyny zasychają, a ten cały czas jeszcze wegetuje po tym zabiegu w pełni kwitnienia. Także naprawdę skuteczności w zeszłym sezonie, jakie uzyskiwaliśmy, bardzo wysokie. No i jeszcze jedna informacja, bo często Państwo się dopytują o czerń krzyżowych. Jest to choroba, która jest nieco w odwrocie przy tych zmianach klimatycznych, przy tych zmianach w pogodzie. Zgnilizna twardzikowa jest pewna, natomiast czerń krzyżowych jest w odwrocie, chyba że, tak jak na tym doświadczeniu, zobaczcie Państwo, pozwolicie na rozwój zgnilizny twardzikowej. I z automatu drugą chorobą na tej plantacji będzie czerń krzyżowy. Kiedy te rośliny są osłabione, są zainfekowane, macie nie jedną, a z automatu presję dwóch chorób i to już może naprawdę bardzo mocno wpłynąć na plon, nawet jeśli właśnie tej zgnilizny twardzikowej dużo nie będzie. Ale mniej więcej taką właśnie relację między tymi chorobami w ostatnim czasie obserwujemy. Dlatego jeszcze raz chciałem podkreślić, że ta pełnia kwitnienia jest najlepszym momentem do wykonania zabiegu. Zabieg oczywiście wieczorny, co już też dzisiaj było mówione kilka razy, ochrona zapylaczy. No i też wyniki, które pozyskaliśmy w zeszłym sezonie, pokazują bardzo wysoką skuteczność naszego nowego fungicydu. Ja wiem, że czasami Państwo nie jesteście przekonani, macie już jakieś swoje sprawdzone rozwiązania, ale naprawdę tutaj, jeśli chodzi o Treso, sprawdzaliśmy ten produkt w tak różnych, trudnych warunkach, z bardzo różną presją chorób i tutaj naprawdę potwierdzenie skuteczności jest bardzo wysokie. No i również tutaj ta reakcja w plonie też bardzo pozytywna. Przy tym aspekcie chciałbym jeszcze podkreślić, że jeśli chodzi o technikę aplikacji, warto pamiętać, że wiele zabiegów w rzepaku można wykonywać na nieco niższych ilościach wody. Natomiast w tym zabiegu okołokwitnieniowym powinniśmy już pamiętać o tym, że ta roślina już ma swoje rozmiary, to jest duża powierzchnia do pokrycia i nie oszczędzajmy tutaj na wodzie. Wiele fungicydów ma też wpisane tam ilości rzędu 200-250 litrów wody na hektar, można też więcej i warto pamiętać, żeby właśnie nie obniżać tam ilości wody, ale trzymać tych ilości, które są po prostu konieczne do jak najlepszego pokrycia tej dużej powierzchni części kwitnącej. No i tak już zmierzając do końca, też chciałem Państwu przypomnieć o naszych innych propozycjach. Kolejnym fungicydem do ochrony okołokwitnieniowej jest Amistar Gold Max, który to produkt miał również i był często stosowany, nadal jest często stosowany w ochronie buraka cukrowego, ale też w ostatnim czasie mamy coraz większy temat związany ze słonecznikiem, także też ten fungicyd może być wykorzystany do walki z chorobami w słoneczniku. No i od tego sezonu również ten fungicyd uzyskał rejestrację do ochrony zbóż, także wykorzystując ten fungicyd, wykorzystując możecie Państwo ten fungicyd bardzo szeroko w swoim gospodarstwie, to znacznie ułatwia pracę. My też w niektórych sytuacjach proponujemy Państwu technologię dwuzabiegową w ochronie rzepaku i w tym sezonie trochę właśnie tej pracy wykonaliśmy, aby pokazywać zalety tej technologii, trochę ją promować. Ona polega na tym, że jeśli mamy taką sytuację jak w tym roku, że warunki do pierwszego zabiegu fungicydowego wiosennego są trudne do uzyskania, temperatury są na granicy, rzepak szybko rośnie i nie jesteście Państwo do końca przekonani, czy ten pierwszy zabieg fungicydowy, czy to Prexem, czy innym produktem zadziałał w pełni i mija już, bo tutaj też ważny jest odstęp czasu, około 3 tygodni, więc kończy się ta skuteczność fungicydowa, a mamy jeszcze czas przed kwitnieniem, to polecamy Państwu wykonanie zabiegu Amistarem Gold Max w obniżonej dawce, po to, żeby uzyskać taki pomost, pełną ochronę fungicydową aż do czasu pełni kwitnienia, która tak naprawdę przypada teraz w ostatnich dniach. Czyli ten zabieg w technologii dwuzabiegowej Amistarem Gold Max przypadał pod koniec kwietnia, Mniej więcej 3 tygodnie po tym zabiegu. Mija kolejne 3 tygodnie, tutaj kończy się działanie tego fungicydu i wchodzimy z zabiegiem Treso w dawce pół kilograma na hektar. Tutaj ten zabieg był też ważny pod kątem kontroli suchej zgnilizny kapustnych i z racji, że mamy azoksystrobinę, też w niektórych miejscach mógł być potrzebny pod kątem ograniczania szarej pleśni, która nagle wróciła na pola, nagle się pojawiła. Także tutaj też zachęcam Państwa do korzystania z różnych programów promocyjnych, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Mamy szeroką akcję rabatową, także tutaj Państwo na pewno zwracacie uwagę na wygląd tego budżetu, jeśli chodzi o ochronę rzepaku. To jeśli ktoś zdecydował się na zakup Toprexu, proszę pamiętać o tym, że można dostać 10% zwrotu. Tutaj jest bardzo duża suma w tej akcji Pryśnij Rzepak za zakupy właśnie Toprexu. No i ostatnią rzecz, bardzo ważną, o której chciałbym wspomnieć, w szczególności też w kontekście tych propozycji, które płyną do realizacji w różnych strategiach na najbliższe lata, że będzie potrzeba wdrażania w programach ochrony również różnych rozwiązań biologicznych, biostymulujących. Również dla Państwa oferujemy coraz więcej tego typu produktów i tutaj w kontekście uprawy rzepaku też chciałbym Państwa zainteresować preparatem Quantis. Jest to biostymulator o bardzo ciekawym składzie, który posiada w sobie i mikroelementy, i makroelementy, również spory ładunek aminokwasów, cukrów i może być wykorzystywany w takich okresach stresowych, gdzie z racji długiego przebywania na polu nie brakuje ich, w szczególności też, że pojawiają się coraz częściej susze, wysokie temperatury. I tu chociażby w momencie właśnie przed kwitnieniem, kiedy takie stresy nadejdą dla rzepaku, czy właśnie związane z niedoborami wilgoci, akurat w tym sezonie nie obowiązują, ale na przyszłość chciałbym Państwa o tym poinformować, że też są takie rozwiązania dla Was przygotowywane, aby pomóc tym roślinom przetrwać taki trudny czas, trudny okres. W ten sposób dobiegliśmy do końca mojej prezentacji. Mam nadzieję, że tempo było w miarę dobre i że Państwo
Idealne było, bardzo ciekawa prezentacja.